Cześć, cześć moi drodzy, witam się z wami serdecznie z samochodu. Właśnie sobie tak zerkłam na mojego YouTube'a i zobaczyłam, że od 7 dni nie ma żadnego filmiku. Aż to do mnie niepodobne, ale wiąże się to z tym, że po prostu ten tydzień mnie... Co to lata tu? Ten tydzień mnie tak wykończył. Już to jest ostatni tydzień szkoły. Enis chodzi do czwartku, a Jasin do piątku. I już jest koniec. Dziewczyny tak samo przedszkole jest zamknięte. Chodzą też tylko do piątku. Już ten lipiec mnie w ogóle tak męczył, wiecie. Wszędzie już wakacje, a u nas dalej to się ciągnie, ciągnie i w tym roku jeszcze tak, tak bardzo długo to wszystko jest przeciągnięte i naprawdę jestem zmęczona na maksa. Ale widzę, że chłopcy już też. Także oj, moi drodzy, co ja teraz robię? Pokażę Wam w ogóle, co kupiłam, ale już w domu. Bo tak, nasze dzieciaki, które idą do pierwszej klasy, a jest ich siódemka. Jest siódemka tych dzieci. Złożyliśmy się, żeby była pamiątka dla przedszkola na takiego konia, co się używa do akrobacji różnych, takiego z drewna. Mam chyba tu zdjęcie, to Wam wrzucę. I na tym koniu są wypisane, że to są dzieci 2024-2025 bodajże, tak mi się <laughs> wydaje, jak dobrze zerkłam. I są wypisane imiona naszych dzieci, które idą sobie właśnie do szkoły. Ale stwierdziłam, że to jest taki prezent bardziej dla całego przedszkola, dla wszystkich dzieci i panie tego nie będą używać, wiadomo, nikt nie będzie na takim koniu skakał. I stwierdziłam, że moja Elif jest w tym przedszkolu od drugiego roku życia i 4 lata jednak te panie się nią tam zajmowały. Oczywiście się wymieniały niektóre panie, bo wiadomo, że przeszła ze żłobka jako przedszkolak, ale ja co roku zawsze na zakończenie roku, że się tak wyrażę, przedszkolnego zawsze kupowałam jakieś tam czekoladki i tak dalej. W tym roku pokażę Wam, co kupiłam, jak już dojadę do domu. Są tam 3 panie i jeden taki chłopak. Stwierdziłam, że fajnie będzie, jak dostaną coś od Elif, takiego, wiecie, symbolicznego, ale takiego, że to jest od Elif i że w podziękowaniu za to, że się nią zajmowały i no, wiecie, <laughs> chyba ja będę prędzej tam płakać niż Helga. Także, dobra, ja idę jeszcze tutaj na chwilę do drogerii i za chwilę się widzimy. Chyba już w domu Wam wszystko pokażę. Dobra, moi drodzy, to Wam pokażę, co kupiłam. W ogóle tak komary gryzą. Zacznę od torebek <laughs> może, bo mam je pod ręką. Wzięłam 3 takie torebki, bo są 3 panie i jeden pan, więc wydaje mi się, że będą ładne, takie, wiecie, marmurkowe, jak to się mówi.
Weszłam do Takko. W Takko są super promocje. Jeśli macie apkę w telefonie, to macie 20% zniżek. W ogóle jest 3, kupujesz trzy rzeczy, płacisz za dwie. A jeśli nie macie apki, to możecie zainstalować i dostajecie też 5 euro takiego rabatu, czyli dziewczynom już kupiłam takie z długim rękawem, ponieważ pogoda, sami wiecie, jaka jest, więc już będą miały na jesień. Tu się coś przykleiło. Elif ma teraz manię na tego. Stitch, Stiff, nie wiem, jak on się tam zwie. I sobie wzięłam na drogę do Turcji taką krótkawą bluzę, bym powiedziała, z kapturem. Będziemy wracać, czy będziemy jechać, to będzie, wiecie. Czekajcie, zaraz wam pokażę, żebym ja tego nie pobiła tutaj zaraz, bo Eli wzięłam taki lunchbox do przedszkola, do szkoły. Nie wiem, czy nie będzie za duży, bo ona aż tak dużo nie je i ma też obiady, będzie miała na świetlicy. Ale wiecie, jakieś pomidorki właśnie, kanapkę i coś tam zawsze można wsadzić. Czyli faktycznie powiem Wam, że za to wszystko, zaraz to Wam pokażę, dałam 25 euro razem z tym boksem, więc za prezenty dla, że tak powiem, przedszkolanek naprawdę to nie jest dużo, a można komuś zrobić przyjemność. Coś puka mi do drzwi? Czekajcie. Nie. Ostatnio zauważyłam właśnie, że tutaj przyjeżdża taka firma, jeszcze Wam powiem, takim dużym busem i oni tym osobom starszym, które nie są w stanie na przykład wyciągnąć śmietników czy skosić trawnika, to ta firma to robi i tutaj przyjeżdża się taka firma i ostatnim czasem słyszę, że ktoś po polsku mówi, a ja byłam na balkonie, no i słyszałam całą rozmowę i ten, ale się nic nie odzywałam. I teraz widzę, że ta pani właśnie ogląda u góry mieszkanie, więc musiała wyczaić, że tutaj są dwa puste mieszkania i może poszła się zapytać do ratusza i teraz widzę, że auto firmowe jest tutaj, a oni oglądają mieszkanie, albo może dostali jakieś zlecenie, bo no, mieszkanie w opłakanym stanie. Dobra, już Wam pokazuję, bo ja jak zwykle z tematu na temat. Panią wzięłam, wydaje mi się, że to będzie fajne. Tutaj tylko tak widzę ładnie, ładnie kartka jest zawinięta, ale to nic. Bo to jest na gumce, to wiecie. Takie oto wzięłam notesiki. Trzy. Paniom. A temu panu wzięłam taki netbook, bo nie chciałam wziąć takiego różowego, bo mówię, no nie będzie to ładnie wyglądać, więc wzięłam co innego. Długopisy wzięłam wszystkim jednakowe. Przydadzą im się albo w przedszkolu, albo w domu, albo dadzą dzieciom, albo wnukom. Więc wydaje mi się, że za euro coś tam, ile te długopisy kosztowały, zaraz Wam powiem. Chyba euro 40, nie, to świeczki, euro 49 świeczki, a długopisy też euro 49.
Także takie wzięłam. Wiecie, to się zawsze przydaje, więc nie było dla takiego bardziej typu męskiego, więc byłam zmuszona wziąć takie. Oprócz tego wzięłam tak, świeczki. Czy to kubki były za euro 49? Czekajcie, bo już się potegowałam sama, już nie wiem. Dobra, nieważne. Wzięłam świeczki, ale one pachną lizakami i tak fajnie, naprawdę bardzo ładnie pachną. Nie spodziewałam się. Ta świeczka zawsze, wiecie, ktoś chce może w domu zapalić i tak dalej. Czy tam na balkonie wzięłam 4. Żółtą, dwie fioletowe i ta też jest ładna. Taki cukierek naprawdę, taki jak kiedyś orężatkowy cukierek, tak pachnie. Tak, i jeszcze wzięłam paniom takie, już mówię, muszę uważać, bo zaraz to, wiecie, pobiję. Takie kubeczki. Dla faceta oczywiście nie było wyboru, <laughs> więc wzięłam całkiem inny. Wiecie, takie kubeczki. Myślałam, żeby dobrać jeszcze do tego czekolady, ale sobie myślę, nie, no jest spoko. Może dokupię tylko takie milki i będzie ok. A temu panu wzięłam takie, wiecie, zwykły czarny kubek. Po prostu tak, żeby coś było fajnego. No i chyba tyle z moich zakupów. Nic takiego więcej nie kupywałam. Zaraz to wszystko sobie tutaj ładnie zapakuję. Elif chce jeszcze zrobić rysunki do tego, więc zrobi takie rysunki laurki, bym powiedziała, więc mam nadzieję, że te torby będą ok. Torby były po euro w Teddy. Nie mogłam ładnej torby znaleźć w Action, dlatego wzięłam, pojechałam szybko do Teddy i chcę właśnie tak zapakować, wiecie, kubeczek, długopis. <laughs> Jak się wszystko zmieści, to będzie ok. Notesik, powiedzmy. O, nawet może sobie to tak tutaj stać. I na przykład ta oto świeczka tutaj z boku. I wydaje mi się, że jest fajny prezent. Elif jeszcze napisze, że to tam od niej. I tak to wygląda. O, zobaczcie. Wiem, że w Polsce jest dużo też fajnych rzeczy na internecie, które można kupić nauczycielom i tutaj też takie rzeczy są, ale ja oczywiście spóźniony zapłon, bo no mówię Wam, że ten lipiec dał mi tak popalić, że no po prostu no, nie ogarnęłam wszystkiego tak, jakbym chciała, więc stwierdziłam, że takie symboliczne prezenciki też będą fajne, a to takie przydatne rzeczy. Patrzyłam za bryloczkami, ale też nic fajnego nie było, więc no jest jak jest. Muszę ten kubek dać tak, więc tak też będzie na pewno fajnie.
To wsadzamy. O, tak wiecie to. I Elif zaniesie razem ze mną, bo sama nie da rady <laughs> zatargać tego. Tak, moi drodzy. Oj, cały czas myślimy, kiedy wyruszamy do Turcji, bo do końca jeszcze nie wiemy. Myślimy, że to będzie albo między 14 a 16 sierpnia. Takie są plany wstępne. Chcemy troszeczkę też pojeździć u nas. Przeskoczyłam z prezentów na Turcję na wakacje. Chcemy też pojeździć trochę u nas, wiecie, po restauracjach, pozwiedzać to, tamto. Później chcemy na ostatnią chwilę sobie zabukować jakiś hotel. Mamy tam już takie, wiecie, wybrane. Ale zrobimy to na ostatnią chwilę, bo nie wiemy w tym roku, jak długo zostaniemy w Maraş. Nie chcemy długo, chcemy tak 2 tygodnie, 2,5 tygodnia i mamy nadzieję, że poświęcimy się mieszkaniu, które już prawie, prawie jest skończone i miejmy nadzieję, że jak przyjedziemy tam, to będzie skończone. Bo byśmy chcieli, wiecie, złożyć zamówienie, żeby nam balkon zabudowali, żebyśmy mogli sobie kupić już tam jakieś meble, klimatyzację, którą Hakan kupił, jak był w grudniu czy w listopadzie, jak był z Elif, kupili klimatyzację, która, zobaczcie, jak ceny się zmieniają, która kosztowała wtedy 1000 euro, a teraz ta sama klimatyzacja kosztuje 2000 euro, więc jest gorąco bardzo w Turcji, bo w Maraş jest 43, 44 stopnie i było nam szkoda naszej teściowej, znaczy mojej teściowej było nam szkoda i Hakana kolega sprzedaje z drugiej ręki używane klimatyzacje. Gdzieś tam, wiecie, w jakimś Antalya, w mieście turystycznym się zamykają hotele czasami, albo te hotele są zmuszone, żeby wymienić te klimatyzacje na standardy takie, wiecie, europejskie. Więc ten kuzyn, nie kuzyn, Boże, ten kolega jeździ i odkupuje to za niedużą cenę. No i udało nam się kupić taką klimatyzację za 300 euro. Przyszli, zamontowali, więc w tym roku mamy jak to powiedzieć, klimę w salonie. O, będzie nam chłodno u teściowej i mam nadzieję, że nasze mieszkanie będzie do końca dokończone, bo byśmy chcieli tam też troszeczkę czasu sobie spędzać i nawet zostawać na noc. No zobaczymy. Wiadomo, że nie mamy tam jeszcze lodówki, ani kuchenki, ani pralki, więc byśmy sobie tylko na noc tam zostawali, żeby mieć, powiedzmy, taki święty spokój z dziewczynami, bo chłopcy to pewnie będą chcieli zostać u babci, z tego względu, że tam, wiecie, jest internet. No.
Czy możemy też oczywiście kupić albo zamówić, ale jak będziemy tam te 2 tygodnie, no to bez sensu. Więc zobaczymy. Wszystko się okaże na miejscu. W tym roku spontaniczne wakacje, nic nie zaplanowane, nic nie spakowane. No, zakupy jakieś tam poczyniam, jakieś prezenty kupiłam wcześniej, jakieś rzeczy do mieszkania kupiłam wcześniej, bo mam na szafie mam rzeczy do swojego mieszkania i mam je troszeczkę, mam załadowaną już tą szafę, tam wiecie, sztućce, miseczki, jakieś takie różne rzeczy. Więc trochę mam tych rzeczy tam do mieszkania, ale nie wiem, czy to właśnie jeszcze wezmę. Bo jak nie będzie do końca skończone, to nie chcę, żeby mi tam, wiecie, jak będą wchodzić robotnicy, żeby coś tam wzięli, bo tak bywa również. Więc tak, co jeszcze tak, na H&M-ie jest przecena 70%, więc kupiłam mojej szwagierce dla tego małego sandałki na przykład przecenione z 20 euro na 5, jakieś tam koszulki po 3 coś. Naprawdę super rzeczy można kupić i zamówiłam trochę rzeczy tam dla kuzynek, dzieci i tak dalej, i tak dalej, więc tam trochę tego zamówiłam. Jeszcze muszę parę rzeczy kupić, ale to już pojadę na sklep, bo nie było rozmiarów przez internet, żeby kupić. Jeszcze parę sukieneczek muszę kupić. Dziewczyny są w sumie kupione. No, także tak to wygląda, moi drodzy. Ja idę teraz jeść. Zrobiłam lahmacun i zupę z soczewicy. Jestem głodna, bo jeszcze nic nie jadłam. Mam to od wczoraj, więc nie będę tego wyrzucać, bo jedzenia się nie wyrzuca, a to jest wszystko dobre. Więc zjemy dzisiaj również to. Ale za chwilę chłopacy przyjdą, więc pewnie nie będą chcieli zupy z soczewicy i tak myślę, że zrobić im pomidorową. Mam pasaty, mam makaron, więc zrobię im zupę pomidorową. No. I właśnie mamy taką pogodę, a Enis ma dzisiaj zamknięcie tak jakby sezonu piłki nożnej, wakacje się zaczynają, więc nie wiem, jak będą grać.
<laughs> I też tata, mama.
No, zimno nie jest.
Mama, mogę teraz iść? Mogę teraz iść?
No nie, no gdzie?
Ja cię duszę.
Ta <laughs> wariatka. <laughs> Nie pij tej wody, a to takie przelotne pewnie, cały dzień tak jest.
No to prawdą.
Także wow, nie jest jakoś nie wiadomo jak zimno, 20 stopni jest teraz, no ale widzicie, pogoda taka w kratkę.
O. A.